Cześć, witajcie, ja jestem Leon i prowadzę dla Was stronę wyprawy leona kropka p l. Dziś znajdujemy się w Kamiennej Górze, a więc w miejscowości, która nie jest zbyt częstym celem moich eksploracyjnych eskapad. Chcąc Wam przybliżyć moją lokalizację, muszę Wam powiedzieć, że znajduję się u stóp góry Widok, która jakiś czas temu w pewnym stopniu została zjedzona przez kamieniołom. Dziś kamieniołomu już tutaj nie mamy, mamy za to sztolnię, która została wykuta w tymże wzgórzu. Chcąc Wam przybliżyć jej historię, musimy się cofnąć do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, kiedy to w Kamiennej Górze powstaje filia obozu Gross-Rosen. Jest to podobóz męski, który liczy sobie tysiąc sześćset osób. W tamtym czasie w Kamiennej Górze mamy co najmniej trzy duże zakłady włókiennicze, a Niemcy, obawiając się nalotów dywanowych na swe fabryki produkujące łożyska kulkowe, postanawiają całą produkcję przenieść właśnie do Kamiennej Góry. I wtedy część osób z obozu pracuje w fabrykach, a część drąży sztolnie w pobliskich górach. Jeżeli chodzi o ten obiekt, to wiemy praktycznie z całą pewnością, że miał być to schron dla jednej z załóg pracujących w fabryce produkującej łożyska. Ale czy w takim obiekcie musi być coś tajemniczego? Okazuje się, że tak. Zapraszam Was do środka. No i dobra, moi drodzy, tak wygląda wejście. Dawniej znajdowała się tutaj metalowa krata, ale jak widać już jej nie ma. Prawdopodobnie na złom zabrali ją tak zwani ekolodzy. Wchodzimy do środka. Tu w środku mamy odnogę w lewo. Jak widać na spągu mamy bardzo dużo ogromnych głazów, które odpadły tam ze stropu. Jednak tędy nie pójdziemy, zaraz wam powiem dlaczego. Idziemy do przodu. Albowiem ten korytarz wychodzi tutaj. Jest to po prostu łuk. Tam można wejść, idzie to łuczkiem, wychodzi tutaj. Idziemy dalej przed siebie. Na początku zadawałem pytanie, czy w takim miejscu może być coś tajemniczego. Okazuje się, że tak, bo gdy wchodziło tutaj wojsko polskie, które dysponowało planem tego schronu, okazało się, że na planie mamy odnogę w lewo, gdzieś niedaleko wejścia. Być może na przykład gdzieś tutaj w tym obmurowaniu, bo jak widać tutaj mamy e, ociosy obmurowane, ale tam na początku na przykład już nie. I okazało się, że na tym planie mamy odnogę w lewo, ale fizycznie tej odnogi nie ma. Czy jest ona gdzieś tutaj zamaskowana, czy też miała być ona dopiero co kuta, no tego nie wiemy. Idziemy dalej. Idę troszeczkę niżej niż powinienem. Jestem całkiem wyprostowany, ponieważ tu u góry mamy ogromną mgłę. Strop, jak widać, mamy wzmocniony metalowymi szynami, a więc w tych fragmentach obmurowanych powinno być w miarę bezpiecznie.
Tutaj mamy korytarz idący w lewo i idący w prawo. Pójdziemy najpierw tutaj w lewo. Jak widać, mam taką obudowę łukową. Tutaj zaś resztki ceramicznych rur, które odprowadzają wodę z obiektu. I znowu przechodzimy do miejsca, gdzie tej obudowy już nie mamy. Być może gdzieś tutaj, gdzie mamy tą obudowę, jest jakaś strefa uskokowa i po prostu zabezpieczono ten fragment. Tutaj są z kolei takie bloczki betonowe, to właśnie nimi wykonywano tą obudowę. Tutaj zaś na przykład fragmenty, no w tym przypadku są to gwoździ, ale tam dalej gdzieś powinny być haki, bo z raportu wiemy, że obiekt ten był oświetlony. Na spągu też można zauważyć, mamy tutaj takie wgłębienia, znajdujące się mniej więcej co, co określoną ilość centymetrów, a więc tędy zapewne e, śmigała sobie kolejka wąskotorowa. Może nie tyle kolejka, co prawdopodobnie wagoniki, którymi wywożono urobek. No i tutaj znowu nam się zaczyna budowa. O, właśnie hak, o takich, takie haki miałem na myśli. A tutaj ktoś widocznie próbował się dostać do bocznych pomieszczeń. Czy one istnieją, czy nie, tego nie wiemy. Tutaj sobie śpi nietoperz, mu nie przeszkadzamy. No i tutaj mamy przodek. Prawdopodobnie gdzieś miało być to drążone dalej, no ale prac zaprzestano. Wracamy na początek. Szybkim krokiem. O, kolejny śpioch. W takich miejscach zazwyczaj mamy do czynienia z nietoperzami, z ćmami, z ćmami, szczerbówkami. Postaram się wam je pokazać, no i oczywiście z sieciarzami jaskiniowymi.
Ta odnoga jest już bardzo zaparowana. Tutaj mamy przodek. Prawdopodobnie miała być jakaś odnoga, a być może magazyn, pomieszczenie. Idziemy dalej. No i korytarz nam się rozbija w lewo i w prawo. Idziemy w lewo, bo ten korytarzyk wydaje mi się krótszy. Tak jest. Tylko mamy tylko ślady po, po wiertłach, a więc ta odnoga miała iść gdzieś tam dalej, ale czas nie skończono. I znowu jakaś odnoga w lewo, pomieszczenie. No, szerokość pomiędzy tymi dwoma odcinkami to około metr dwadzieścia. Zaraz pójdziemy tam, ale najpierw idziemy tutaj. Oj, tutaj już też mamy przodek. A tutaj mamy jakieś pomieszczenie nietoperza. Przy czym tutaj ściany mamy bardzo gładkie, strop wykończony, a więc to już z dużą pewnością chyba miał być jakiś magazyn. Oj, tu nam się wszystko obniża, zaraz pójdziemy tam. Ale najpierw idziemy tutaj. Przodek. Zaraz pójdziemy tam, ale najpierw idziemy tutaj. Tutaj na spągu mamy całą masę tych bloczków niewykorzystanych. No. No i to by było na tyle. Tu również mamy już koniec. Więc wracamy tam do początku. Idziemy sobie tutaj. Tu prawdopodobnie też miało być jakieś pomieszczenie, bo znowu mamy te, tak, że tak powiem, gładkie ściany, przy czym zawalił nam się strop. I w tym momencie została nam już tylko jedna odnoga.
O, są ćmy. To są właśnie ćmy szczerbówki. One tak połyskują w świetle latarki. Z tamtej strony patrzyliśmy w tym kierunku. No i tutaj taka mała ciekawostka, a mianowicie w tym miejscu mamy wejście numer dwa. Jak widać, jest ono w kiepskim stanie. Przy czym z informacji, które można uzyskać, tych wejść prawdopodobnie było więcej. A tutaj co my mamy? Gazetę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego? No, nieważne. Może zgaszę. W każdym bądź razie mm, to już jest koniec naszej wycieczki. Jeżeli chodzi o takie ciekawostki dotyczące tego obiektu, to pan Stojak pokusił się o stwierdzenie, że obiekt ten jest, stoi na miejscu dawnej, dawnej kopalni węgla, a więc można by przypuszczać, że gdzieś stąd da się przejść gdzieś dalej, tak, do kopalni. Być może w kopalni znajdują się jakieś ciekawsze, ciekawsze obiekty, miejsca, być może urządzenia. No niestety nie, bo okazuje się, że kopalnia, o której mówi pan Stojak, znajduje się kompletnie w innym miejscu. Dziś jest to inna miejscowość. Także miał być to schron dla załogi jednego z zakładów i przy tym pozostajmy. Tymczasem ja wychodzę na powierzchnię. Zapraszam Was na moją stronę wyprawy leona kropka p l. Wyprawy Leona znajdziecie również na Facebooku oraz na YouTubie. No to co? Żegnałem się starym zwyczajem. Do kolejnego. Dobra, uciekam do domu. Jak widać, Kamienna Góra ma dosyć sporo do, za-, do zaoferowania, bo to, co jest za mną, to jeden z bodajże sześciu oficjalnych podziemi, a tak naprawdę może być ich znacznie więcej. Ja sam mam tutaj do zrobienia jeszcze jeden temat, więc na pewno do Kamiennej Góry wrócę. Kiedy? O tego nie wiem. Zbliży nam się zima. E, teraz mamy około minus pięć stopni. E, ja mam na sobie dwie grube bluzy i kurtkę wojskową z podpinką, a zmarzłem. No dopiero tam w podziemiach się troszeczkę ogrzałem, bo tam mamy temperaturę około siedmiu stopni. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi, chodzi o Kamienną Górę, to na pewno tutaj wrócę i prawdopodobnie będzie to miało miejsce w przyszłym sezonie. Dobra, uciekam, trzymajcie się.